Jak wkręciłem moją byłą w kupowanie tanich ciuchów dla dzieciaka, moja była żona miała obsesję na punkcie kupowania drogich ubrań naszemu synowi. Potrafiła wydać setki złotych na jeden komplet, mimo że po kilku miesiącach wyrastał z niego. Próbowałem jej tłumaczyć, że to marnowanie pieniędzy, ale ona mnie nie słuchała. Twierdziła, że nasz syn musi wyglądać świetnie, nawet jeśli oznacza to fortunę wydaną na ubrania. Pewnego dnia postanowiłem dać jej nauczkę. Zabrałem naszego syna do centrum handlowego i kupiłem mu nowy strój. Był to zwykły t-shirt i dżinsy, ale wyglądał w nich znakomicie. Kiedy wróciliśmy do domu, moja była żona była wściekła. Nie mogła uwierzyć, że wydałem pieniądze na ubrania, nie pytając jej wcześniej o zgodę. Powiedziałem jej, że wydałem tylko 80 zł na ten strój i była zszokowana. Nie mogła uwierzyć, że udało mi się coś tak dobrze wyglądającego znaleźć za taką niską cenę. Potem pokazałem jej paragon z tego zakupu i była jeszcze bardziej zdziwiona. W rzeczywistości wydałem 800 zł na te ubrania, ale zatrzymałem metki i paragon z tańszego sklepu. Po prostu podmieniłem metki i oddałem te drogie ubrania. Moja była żona osłupiała. Zrozumiała, że bezsensownie wydawała pieniądze na drogie ubrania dla naszego syna i w końcu zgodziła się zaczynać zakupy w tańszych sklepach.